Tematem dzisiejszego odcinka jest przyczepność, ale nie przyczepność motocykla, a przyczepność bikera na motocyklu. Radek cały czas jest, żyje, ma się dobrze i okleja motocykle.
Ale teraz, bo moja waga wzrosła, więc ciężej mi się utrzymać na motocyklu. I jak mam, wiesz, przyczepność na motocyklu, to na to się mówi Stompgripy, to, bo to jest tak naprawdę marka sama w sobie. To tak jak na pieluchy mówi się pampersy potocznie, nie?
Faktycznie mówimy na to StompGrip od firmy, która się tym zajmuje. Oczywiście na rynku powstało mnóstwo różnych zamienników, podróbek i chińskich, o czym powiemy za chwilę.
Czekaj, jak to było? Ja to pamiętam to drugie. Grab life by the balls.
No.
Tak? Nie, by the tongue.
Nie. No właśnie.
Ale to prawie to samo.
Złap swoje życie za zbiornik.
Złap swoje życie za zbiornik, no.
Te Stompgripy mają już za sobą wiele przejść.
Tak, mało tego, one nawet były odklejone i przyklejone z powrotem, te są...
I to nie jeden raz.
<laughs> Tak. Te mają, nie wiem, trzy lata, cztery lata, cholera wie. No, są dosyć starawe już.
Jeżeli hamujemy na motocyklu, mamy śliski bak, to nie możemy zaprzeć się o ten bak, bo się na nim ślizgamy. Po prostu może nas wysadzić do góry, więc ściskamy mocniej kierownicę, przez co dociskamy przód motocykla i w rezultacie on ma trudniej podczas hamowania.
Tak. Oczywiście, bo może się poślizgnąć koło, przenosisz zbyt dużo y, masy na przód, ale oprócz tego, że przenosisz zbyt dużo masy na przód, to wyobraź sobie, że tak, jeżeli jeździsz po ulicy, no to spoko, masz czas na to, żeby odetchnąć, nie?
Ciężaru na przód.
Jedziesz na prosto, prostujesz się i już. Kiedy to jest jazda taka torowa albo bardziej dynamiczna, to okazuje się wtedy, że dosyć dużo pracujesz rękoma, bo cały czas gdzieś tam się zwieszasz i tak dalej. I jeżeli jeszcze do tego masz, hamując, przejmować całą masę na ręce, to bardzo szybko się męczą. Tak?
Bardzo się szybko męczysz.
To są te tak zwane pompujące się przedramiona.
Pompujące się przedramiona.
A tutaj za, yy, zapierasz się nogami.
Zapierasz się o bak, bo możesz, bo już się nie ślizga.
No poza tym nogi większe mięśnie i tak dalej są bardziej wy-, wytrzymałe niż ręce, no samo z siebie, tak? To pomaga ci się ułożyć na motocyklu, na przykład zejść niżej i jak trzymasz się wewnętrzną stroną uda tutaj od tego, to, to nie ześlizgujesz się.
No dobra, to przyklejamy najpierw na mojego M T K. Potrzebujemy Stomp Gripa. Potrzebujemy szmatki, najlepiej z mikrofibry, świeżej, czystej, nieużywanej.
No, potrzebujemy czystej szmatki, no.
Czegoś do odtłuszczenia naszej powierzchni, w naszym przypadku co tam mamy?
Jakieś coś wysokoprocentowe. Ej, i potrzebujemy tą yy, opalarkę, czy nawet zwykłą suszarkę, tak jak zwykle.
To musi być po prostu ciepła powierzchnia, nie musimy tego rozgrzewać, żeby się dotopiło.
Dokładnie. Okej.
Dobra, nóż.
Po co ci nóż, no? Jakiś nóż by się przydał.
No mówiłem, żebyś, że nóż by ci się przydał. No to idź po jakiś nóż.
Patrz, ale patrz co dają. Bęk! Naklejki. To, co na co wszyscy czekają.
A to.
Eee, najprawdopodobniej... Okej, dobra, tak mi się wydaje, że to powinno być tu.
A pokaż tego drugiego, jak wygląda.
Potrzymaj tu. A ten idzie tu i idzie tak. Ten idzie tu, ten idzie tu. No, popatrz, ciach. Tutaj jest taki klej od trzy M A. Nie posiada kanalików, to znaczy, że trzeba go naklejać bardzo precyzyjnie, żeby nie powstały bąbelki powietrza pod spodem, więc najpierw nakleimy część i potem będziemy powolutku odklejać i doklejać systematycznie cyk, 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 centymetr po centymetrze. Dobra, <clears throat> trzeba to rozgrzać, ten klej trzeba rozgrzać, wtedy on lepiej się rozpływa i znowu ma mniej e, bąbelków. Tak, to wymyłeś?
Tak. Chyba że folia chyba nie odpadnie, nie?
Nie. Aha, ciekawostka, bo można to naklejać rzeczywiście na folię, jeśli ktoś sobie zrobił u nas motocykl.
Tak, bo to nie jest malowany motocykl, tylko na folii.
Tak. Tak więc spokojnie, śmiało można na folię. Ok, patrzymy, jak to trzeba sobie zamontować.
Zamontować.
I ja bym zamontował to tutaj dosyć blisko, na krawędzi, blisko, przy krawędzi. Odklejam sobie część, tak żeby przymocować go. Tu sobie go za ten. I żebym mógł jeszcze pod spodem sobie złapać. Można to zrobić palcami, ale yy, gdzie mamy szmatkę tą do czyszczenia? Daj mi ją. Do tego mogła być piłka tenisowa. Ok. Drugi. Ten drugi.
Na czarnych chyba jest łatwiej, bo nie widać żadnych bąbelków.
Na czarn-, tak, na czarnych nic nie widać. Czarne są fajne, jeśli macie czarny motocykl, tak najbardziej, ale to yy, przecież robią robotę.
Przezroczyste są fajne, jak mamy...
Dobra, już sobie go, zobacz, już się trzyma.
Ważna informacja jest taka, że producent zaleca, abyśmy przez najbliższe dwadzieścia cztery godziny nie jeździli na tym motocyklu, żeby klej miał czas dobrze złapać.
Ale nie oszukujmy się, ze wszystkim tak jest. Tak samo u nas na przykład z okleinami, one też muszą, klej musi zacząć działać. No nie, więc nie ma innego wyjścia. Dobra, możesz, możesz, możesz już zacząć.
Dobra, wsiadam i jadę.
Nie, dwadzieścia cztery godziny.
dwadzieścia cztery, kur... To co robimy? Po co się to stosuje?
Stosuje się po to, że lakier motocyklowy, czy powierzchnia, która jest, jest powierzchnią śliską, tak? Lakier jest śliski, dlatego że jest bardzo gładki i tak dalej. Chodzi o to, że po prostu ślizgamy się po baku, kiedy hamujemy, kiedy przyspieszamy i przesuwamy się po tym baku, przesuwamy się po tym motocyklu. Mamy takie wypustki, oni to sobie nazwali volcano.
Wulkan.
To bo zaraz pokażemy Wam jeszcze, jak wyglądają na przykład chińskie takie stomp gripy.
Ja w ręku trzymam oryginalnego Stompgripa.
A ja w ręku trzymam nieoryginalnego Stompgripa.
Radek. Tak, generalnie to jest jakaś chińska podróbka.
No coś tam.
I czym one się różnią?
Po pierwsze zwróćcie uwagę na to, że są wycięte dookoła, nawet po tych wypustkach, tak?
Tak, gdzie wyglądają.
Bardzo ostre krawędzie. Tak, po prostu jest oberżnięte, nie?
Ale faktycznie wygląda, jakby ktoś je wycinał, kurde, przypadkiem całkowicie jakimś nożem, nie?
Popatrz, ostre, nie? Tak, przypadkiem nożem powycinane, nie? Bo to tak jest, wychodzi taka wielka płachta i yy, docinają. A StompGrip jest nieoberżnięty, tylko jest fabrycznie tutaj bardzo, bardzo gładki, nie? To jest pierwsze. I teraz sztywność, patrzcie. Jedno i drugie, nie?
No, ej, ale jest mega różnica teraz.
No nie? Ten jest elastyczny i lepiej pracuje. Teraz tu są wulkany, a tam są wzg- wzgórki, pryszcze.
Pryszcze. Z górki.
A jakieś takie rzeczy.
Ale wiesz co, przez to, że ten jest elastyczny, a ten jest twardy, to raz, że będzie trudniej go przykleić tego mniej elastycznego, bo łatwiej się odklejał i dwa, że on będzie się jakby, nie będzie pracował, więc szybciej będzie się niszczył.
I będzie się łatwiej odklejał. No. No.
Przez to się odklei zwyczajnie.
O! No, ten jest akurat zużyty, to jest stary, e, więc ten, to się rozciąga. Nawet widać, jak się rozciąga.
Się nie rozciąga.
No i teraz wyobraź sobie, że to wali ci po twoim kombinezonie.
No, te ostre krawędzie tutaj mogą to najbardziej zniszczyć, nie?
No, <clears throat> to dramat jest.
Nie myślałem nigdy. Wiesz co, chiński może kosztować um, nawet połowę mniej.
Tak, tak, coś ponad stówę, no, może, może kosztować.
<clears throat> No. Tylko jeżeli ten oryginalny StompGrip ci wystarczy na pięć lat nawet,
No.
a ten chiński na rok, no to...
Cena jest umotywowana, no, jakością, nie? No, sami o tym.
To kurwa mój motocykl. <clears throat> Dobra, kończymy to. Zabieram mu zabawki.
Ja używam tego od lat, jestem zadowolony i jestem w stanie poczuć, tak?
Różnice.
Jaka jest różnica i jak funkcjonuje.
Takie Stompgripy możemy sobie kupić na sześćset dedykowanych modeli motocykli. Występują także trzy wzory uniwersalne, które możemy sobie jeszcze dociąć i dokleić do naszego motocykla.
Dociąć, no.
W tej chwili musimy odczekać, tak jak każe producent, dwadzieścia cztery godziny, aby ten klej lepiej chwycił i dopiero wtedy będziemy mogli jeździć.
Wulkanizował to tak się. Wul klej wulkanizuje.
Wulkanizował. Zestaw kosztuje dwieście sześćdziesiąt złotych i to niezależnie od motocykla, więc to nie jest tak, że na R trzy jest tańszy, na R sześć jest droższy, czy tam na R jeden jest droższy. Generalnie wszystkie kosztują tyle samo.
Ale tu miał taki napisik, że jest Made in U S A.
Tak, to też jest ważna rzecz, że oni nie zlecają tego gdzieś tam do produkcji w Chinach czy gdziekolwiek, tylko robią u siebie w Kalifornii. Co ciekawe, nawet California Superbike School także poleca właśnie te Stompgripy. Jesteśmy ciekawi, czy korzystacie z takich materiałów, czy spotkaliście się dokładnie z tą marką, jakie są wasze wrażenia z użytkowania takiego sprzętu. Dajcie nam znać w komentarzach i widzimy się już wkrótce razem z Radkiem, kto wie, może na jakimś fajnym sportowym motocyklu.
Tak?